Niech słowa Ewangelii zgładzą grzechy nasze. Wiara rodzi się ze słuchania Słowa Bożego, dlatego też Kościół dzisiaj każe nam pochylić się nad znaczeniem Pisma Świętego w naszym życiu i każe nam organizować niedzielę biblijną. Pismo Święte wydaje nam się czasami pewnym dodatkiem do Eucharystii. Może jeszcze rozumiemy to jako wstęp, jako też lekturę, lekturę duchową, która ma nam pomóc także poznać Pana Boga. Ale gdybyśmy tak głęboko analizowali znaczenie Słowa Bożego, gdybyśmy chcieli wniknąć w ten duchowy wymiar Słowa Bożego, to odkrylibyśmy taką najważniejszą prawdę, że jest to Bóg, który do nas mówi. I nie zrozumiemy <clears throat> Eucharystii, jeśli najpierw nie przygotujemy się poprzez słuchanie Słowa Bożego. Tak jak zobaczcie w pierwszym czytaniu, najpierw musi być głoszone Słowo, żeby uwierzyć. I tak się dzieje też w całym procesie przygotowania kogoś do sakramentu chrztu. Nie prowadzi się go od razu na Eucharystię. Tak się dzieje właśnie, tak się działo w pierwszych wiekach chrześcijaństwa. Najpierw było głoszone Słowo. Słowo, które było głoszone z wiarą i z mocą, tak jak czynili to apostołowie, po to, aby to Słowo zostało zasiane w człowieku, aby było jak to ziarno wrzucone w glebę, aby było jak to poczęcie, tak jak mówiłem w czasie jednego z kazań, aby nasze serce, nasza dusza stała się brzemienna. I później jest ten czas właśnie noszenia tego słowa w sobie, jest czas sprawdzania się, jest czas weryfikacji tego słowa, po to, aby później móc powiedzieć już to rzeczywiście przed samym chrztem, tą zgodę na to, że my wierzymy w to, co zostało nam objawione przez Kościół, że my wierzymy w to, co zostało nam objawione przez Boga, właśnie przez Jego Słowo. I wtedy dopiero możemy wejść i w pełni uczestniczyć w Eucharystii. Tak też było w przypadku katechumenów. Oni byli uczestnikami tylko liturgii Słowa, a na Eucharystię wychodzili ze świątyni, ponieważ jeszcze nie byli godni przyjąć Najświętszej Eucharystii.
I okazuje się, że w przeciągu tych wieków istnienia Kościoła, tych wieków chrześcijaństwa, gdzieś znaczenie Słowa Bożego się nam zagubiło. Zaczęliśmy patrzeć na Pismo Święte przez pryzmat historii, opowiadań, lektury. I patrzcie, jak jest nawet w naszych domach. Pismo Święte wcale nie zajmuje tego pierwszego miejsca. Ono nie jest wystawione. My nie zapalamy świecy przy tym Słowie. Gdzieś tam w naszych domach stawiamy figurę świętego, stawiamy figurę Matki Bożej, a Księga Pisma Świętego nie jest wyeksponowana. My ją wkładamy na półkę razem z innymi książkami. Oczywiście tu nie chodzi o to, że my czcimy samą księgę, bo chrześcijaństwo nie jest religią księgi, ale my wierzymy, że tu jest zapisana, że tu jest właśnie ten głos Boga w tej księdze. On do mnie mówi. I patrzcie, kiedy tak <clears throat> śledzimy nawrócenia wielu świętych, późniejszych świętych, to widzimy, że u podstaw zawsze było to, że oni usłyszeli głos Boga. Święty Paweł Apostoł, święty Antoni Pustelnik, święty Franciszek. Najpierw było usłyszane słowo. Święty Antoni Pustelnik, jest taki piękny opis, jak on przychodzi do świątyni i słyszy, że z Pismo Święte słyszy: sprzedaj wszystko, co masz, idź, rozdaj ubogim. I on to robi. Później idzie na pustelnię, ale ma siostrę i nie sprzedaje całości majątku, no bo myśli sobie, no siostra z czegoś musi żyć, trzeba, żeby po prostu jakoś sobie poradziła w życiu. Idzie z powrotem do kościoła, znów słucha Słowa Bożego i to Słowo Boże znów jest takie. Nie troszczcie się o to, co będziecie jedli, co będziecie pili, co się będziecie przyodziewali, bo o to się poganie troszczą. I on bierze resztę, sprzedaje wszystko, siostrę oddaje do wdów, do zakonnic i idzie na pustynię. Tak było w historii świętych, bardzo wielu. Najpierw usłyszane słowo i później jest nawrócenie serca. Najpierw jest jakieś światło, światło na życie, właśnie, które płynie ze Słowa Bożego.
I to jest też przedmiotem dzisiejszej lektury Pisma Świętego, bo zarówno pierwsze czytanie, tak jak już wspomniałem o tym z Dziejów Apostolskich, kiedy Kościół głosi Słowo, kiedy apostołowie mówią: ogłaszamy Jezusa Chrystusa, tego męża, którego posłannictwo Bóg potwierdził niezwykłymi czynami. Bóg go wskrzesił, wyście go ukrzyżowali, posługując się Rzymianami. Ale Bóg go wskrzesił i my głosimy tą dobrą nowinę. A święty Piotr apostoł zapisuje w swoim liście takie ciekawe zdanie: wy przez Niego uwierzyliście w Boga, który wskrzesił Go z martwych. Czyli przez Jezusa Chrystusa uwierzyliście w Boga. A co to znaczy uwierzyć przez Chrystusa w Boga? No, możemy to zrozumieć, kiedy przychodzą święta Bożego Narodzenia i kiedy zaczynamy czytać prolog Ewangelii Świętego Jana. Na początku było Słowo. Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Bez Niego się nic nie stało, a przez Niego wszystko się stało. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Jezus Chrystus to jest Słowo Ojca, Logos. Słowo. My przez Niego uwierzyliśmy w Boga. Właśnie przez Jezusa Chrystusa, przez Słowo uwierzyliśmy. I Ewangelia dzisiejsza, gdzie Jezus rzeczywiście pokazuje, to przecież o mnie była mowa i u proroków, i w prawie była mowa. Jak nie jesteście skorzy do uwierzenia, dlaczego wasze uszy są takie zamknięte? I zaczął im wyjaśniać Pisma, to wszystko, co się odnosiło do Niego. Tak, moi drodzy, dzisiaj króciutko mówię, bo chciałbym, żebyśmy tą mszę świętą o godzinie 16 sprawowali dość sprawnie, tak żeby ci wszyscy, którzy będą szli na mszę świętą o godzinie 17, mogli się wymienić i spokojnie wejść do świątyni. Tak dlatego też pana Andrzeja prosimy, żeby już na zakończenie nie śpiewał suplikacji, tylko pieśń i żeby śpiewał w miarę też nie za długo tych zwrotek, tak żebyśmy sprawnie odprawili tą mszę świętą. I ta dzisiejsza liturgia, ona nam przypomina, my musimy zwrócić uwagę, większą uwagę na to, czy żyjemy Słowem Bożym.
Czy Słowo Boże rzeczywiście jest dla nas pokarmem codziennym? Dzień przeżyty bez Pisma Świętego jest dniem gorzej przeżytym niż dzień bez modlitwy. Tak, jeśli nie czytamy Słowa Bożego codziennie, to jest, można powiedzieć, my nawet nie traktujemy w kategoriach, że to jest grzech, ale można by było powiedzieć, że rzeczywiście my nie otwieramy swojego ucha na Słowo. A Bóg mówi, nieustannie mówi. Skoro mówił do Franciszka, to skoro mówił do Antoniego, skoro mówił do kogoś, to ciągle też i mówi. I do mnie mówi, i do ciebie mówi. Czy Jego słyszysz? W liturgii godzin, w liturgii Kościoła, w brewiarzu bardzo często na rozpoczęcie modlitw przed jutrznią odmawia się taki psalm 95. To jest słynny psalm 95, który nawiązuje do kuszenia, <clears throat> właściwie do tej sytuacji takiego buntu w Meriba i w Massa na pustyni ludu Izraela. I tam są takie słowa w tym psalmie. Dziś, gdy usłyszycie Jego głos, nie zatwardzajcie serc waszych, jak w Massa i w Meriba, jak na pustyni. Nie zatwardzajcie serc waszych. Tak, każdego dnia, dziś, gdy usłyszycie Jego głos, bo Bóg mówi codziennie. Oczywiście mówi przez fakty też, mówi przez doświadczenia, mówi przez otaczający nas świat, ale dał nam księgę. Właściwie słowo nam dał, nie księgę, tylko słowo nam dał. On jest tym słowem. On dał siebie samego po to, żebyśmy przyjęli to słowo, uwierzyli w Niego i abyśmy poszli za Nim, bo On nam pokazuje ścieżkę życia, tak jak dzisiaj śpiewaliśmy to w psalmie. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i